Dzień dobry, mamy dzisiaj 8 września, poniedziałek, a ten materiał wideo to tydzień na giełdach zagranicznych. Ja nazywam się Marcin Działek, jestem doradcą inwestycyjnym i analitykiem technicznym specjalizującym się w teorii fal Elliotta. Wracamy do publikacji webinarów poświęconych sytuacji makroekonomicznej na świecie, nastrojowi, a także popularnym kreskom dotyczącym walorów notowanych na globalnych rynkach po przeszło miesięcznej przerwie. Więc o czym należałoby wspomnieć obecnie? Najistotniejszym wydarzeniem, którym żyje obecnie rynek, nie mam tutaj dla Państwa żadnej grafiki w tym temacie, to jest zbliżające się posiedzenie Fedu, na którym z dużą dozą prawdopodobieństwa powinno dojść do cięcia stóp procentowych. Przynajmniej taką narrację ma teraz rynek i oczekiwania na cięcie stóp wynoszą ponad 90%. Mieliśmy ostatnio serię słabszych odczytów z rynku pracy. Ewidentnie rynek pracy jest w takim terytorium recesyjnym, pod silną presją. No i niewykluczone, że Jerome Powell i spółka zdecydują się na cięcie stóp, choć jest to na pewno dla nich trudne, ponieważ rynki znajdują się na szczytach, a mamy znamiona, patrząc po aktywności na różnych rodzajów rynków finansowych, mamy znamiona tak naprawdę dużego hazardu też na rynkach, jest dużo spekulacji, tu mowa o opcjach, o których rozmawialiśmy już kilka tygodni temu, o tych rekordowych wolumenach na opcjach, o rekordowym zaangażowaniu ulicy na rynku i to jest na pewno trudne, aby w takich warunkach luzować politykę monetarną. Więc bardzo ciekawie zapowiada się zbliżające posiedzenie Fedu, zwłaszcza że statystyka września mówi o tym, że mniej więcej w drugiej połowie września, czyli dokładnie po posiedzeniu Fed, zaczynają się najsłabsze dni na rynkach akcyjnych i ta słabość mniej więcej trwa do pierwszego tygodnia października. Więc pytanie, czy przypadkiem mamy teraz kupowanie plotek pod ich sprzedaż po posiedzeniu Fedu? No, myślę, że o tym przekonamy się w przyszłym tygodniu. Z takich ciekawych informacji, które udało mi się wyłuskać dla Państwa, to cały czas temat Nvidii. Temat Nvidii, która oczywiście poprawia wyniki, może nie w takiej dynamice, jak to rynek oczekuje, natomiast no, nie ma tam sygnałów płynącej słabości, ale trzeba pokazać Trzeba pokazać tą statystykę. 81% przychodów pochodzi od 6 klientów. W swoich sprawozdaniach Nvidia nie podaje, którzy to są klienci, mówi tylko o kliencie A bądź kliencie B i tak dalej. No i co jest tutaj ciekawe, dwójka tych klientów odpowiada za 40%, to jest 39 dokładnie procent przychodów. A <clears throat> to jest o tyle niebezpieczna sytuacja, że mamy bardzo dużą koncentrację i choćby wycofanie jednego z klientów spowodowałoby gwałtowny spadek wyników tej spółki. I to widać, czy można podejrzewać, że w tych klientach oczywiście są megatechy, czyli Amazon, Google czy Alphabet, Microsoft. To muszą być te firmy, które mają największy kapitał na kupowanie produktów NVIDII. I jednocześnie przyglądając się raportom tychże spółek, można zobaczyć tam rekordowe capeksy na infrastrukturę, na budowę data center i na wykorzystanie właśnie tych produktów oferowanych przez Nvidia. No i to tak, to jest taka sytuacja, w której z jednej strony mamy świetne wyniki spółki pompowane właśnie przez tych 6 megatechów, a z drugiej strony te megatechy pokazują ogromne capeksy, którymi zazwyczaj inwestorzy są rozczarowani, których inwestorzy nie oczekują, a wręcz nie lubią wysokich capeksów, ale w przypadku AI te wysokie capeksy są jak najbardziej super, bo AI ma zmienić świat. I trochę jest tak, że Nvidia razem z tymi spółkami wzajemnie nakręca swoje wyniki i swoje oczekiwania. W którymś momencie w przyszłości przyjdzie to sprawdzam, czy AI faktycznie zmieni świat, czy będzie to taka rewolucja jak internet, czy jak smartfony, czy też może okaże się, że jest to jednak coś krótkoterminowego, co nie ma większego przełożenia na rynek, tak jak na przykład <clears throat> pagery, które umarły na początku lat 90. Jest oczywiście, przepraszam, jeszcze trzecie rozwiązanie i to moim zdaniem rozwiązanie jest najbardziej prawdopodobne, a mianowicie takie, że sztuczna inteligencja zmieni oblicze znanego nam świata, ale wydarzy się to w znacznie dłuższym okresie czasu, aniżeli dyskontują inwestorzy. Czyli innymi słowy będziemy mieć powtórkę z internetem. Natomiast na razie jeszcze tego sprawdzam na rynku nie ma, ale ten moment oczywiście <coughs> przepraszam, wkrótce nadejdzie. <clears throat> Jeśli mowa o spekulacyjnym nastroju na rynku, to ponownie wróciła nam świetna korelacja, czy tak naprawdę ona trwa od długiego czasu, ale były takie momenty, gdy nam walory się rozkorelowały. Niemniej jednak od pandemii widzimy, że zarówno Bitcoin, jak i Nasdaq 100, tu jest oczywiście ETF na Nasdaqa 100, no poruszają się w tandemie i nie ma co się dziwić, bo jeden i drugi walor reprezentują ten największy spekulacyjny potencjał. W Nasdaq 100 mamy wszystkie te gigatechy odpowiedzialne za AI, czyli te spółki, których czy to P do S, czy wskaźniki, czyli cena do przychodów, czy cena do zysków, no są na często astronomicznych poziomach, ale te poziomy mogą zostać usprawiedliwione wtedy, gdy dojdzie do skokowego wzrostu produktywności, skokowego wzrostu przychodów i tak dalej, i tak dalej. Bitcoin z kolei to aktywo finansowe, które jest bardzo kontrowersyjne, bo z jednej strony niektórzy uważają, że to jest coś absolutnie przełomowego i że Bitcoin będzie wart i nawet $1 000 000 w przyszłości, a jest część osób, która uważa, że Bitcoin jest bezwartościowym aktywem. Przy tak silnej polaryzacji jedno jest pewne, jest to aktywo ogromnie spekulacyjne, więc nie dziwić to powinno. No i to też jest doskonale odzwierciedlone w tym, że mamy euforyczne nastroje na rynku, mamy ulicę, która jest najbardziej zaangażowana na rynku akcyjnym w historii, mamy największy hazard na opcjach w historii. Hazard czy spekulacje, bo ciężko tutaj mówić, ciężko mówić o tym, żeby można tu używać jakiejś strategii zabezpieczeń, gdy rozmawiamy o opcjach wygasających tego samego dnia. To jest wykorzystywanie, maksymalne wykorzystywanie lewara, to jest maksymalne spekulowanie, a spekulacja to jest tak naprawdę ładne określenie hazardu. Więc mamy takie środowisko, które wspiera tę klasę aktywów i dopóki nie zmieni się narracja związana z tymi oczekiwaniami, z tą euforią na rynku, dopóty myślę, że obie te klasy aktywów nie są zagrożone. Ciekawe jest też to, że, albo to jest wykres potwierdzający tą tezę, że najmniejszy procent respondentów od 2009 roku spodziewa się, że kursy akcji spadną w najbliższym okresie. To też jest oczywiście miara tej euforii, miara tak zwanego complacency, czyli takiego poczucia pewności, braku zagrożenia, które jest wśród wśród inwestorów. Oczywiście to zazwyczaj działa jako wskaźnik kontrariański, to też trzeba mieć z tyłu głowy, natomiast warunki, które są obecnie na rynku, są takie, że trudno znaleźć wydarzenie, które mogłoby złamać ten nastrój i odwrócić sytuację, na przykład na korzyść niedźwiedzi. Na koniec rzecz, o której często Państwu mówię, o rentownościach, natomiast <clears throat> tym razem popatrzymy sobie na długi koniec krzywej dochodowości, czyli rentowności 30-letnich papierów skarbowych. No i tutaj trzeba przyznać jedno, że od pandemii mamy widoczny wzrost długiego krańca krzywej dochodowości. Z jednej strony oczywiście jest to spowodowane wzrostem stóp, ale teraz trzeba pamiętać o tym, że w sytuacji, gdy mamy spadek stóp procentowych w Eurozone, czyli w strefie euro, gdy spodziewamy się spadku stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych, jednak utrzymywanie się tychże rentowności na wysokich poziomach informuje nas o tym, że rynek jednak przykłada wagę jeszcze do czegoś innego. Tu oczywiście dyscyplina fiskalna to jest jedno, ale mamy też przykładanie wagi do tego, że wiele z tych gospodarek, może poza Stanami Zjednoczonymi, to są gospodarki, które mają bardzo mocno rozwinięty welfare, czyli całą tą opiekę, tutaj rozumianą jako opiekę medyczną, zasiłki, system emerytalny i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście tu jest taki problem, że przy kryzysie demograficznym trudno jest utrzymywać taki poziom socjalu jak do tej pory. Więc być może 30-latki odzwierciedlają właśnie ten problem na rynku, czyli problem zmieniającej się demografii i struktury wydatków, która będzie trudna do utrzymania w kolejnych latach. Przechodząc do programu analitycznego, najistotniejsza rzecz, która wydarzyła się w minionym czasie, to poprawienie szczytów przez indeks Dow Jones. Mówiłem Państwu o tym, że po kwietniowej korekcie, gdy udało się, zwłaszcza tutaj indeksowi Nasdaq 100 i S&P, szybko odrobić straty i poprawić historyczne maksima, mówiłem Państwu o tym, że zaczął obowiązywać inny scenariusz techniczny od pandemicznego dołka i ten scenariusz, oczywiście tu dalej mamy wydłużoną falę piątą, tu się pod tym względem nic nie zmieniło, ale struktura budująca falę piątą jest ogromnym klinem kończącym.
To jest pięcioletni klin kończący. On jest potwierdzony tak naprawdę zarówno od strony całej nastrojowej, której widzimy na rynku, opadającym RSI, kształtem tego wznoszącego się kanału czy klina. Natomiast to, o czym trzeba pamiętać, to to, że kliny pozwalają na takie maksymalne wyciągnięcie w czasie pewnego stanu rzeczy. I tutaj można się spodziewać zarówno testu górnego ramienia klina, jak i pozostawania ceny przez dłuższy okres w rejonie tego górnego ograniczenia klina. No to też spina mi się to z taką narracją, że być może będziemy musieli poczekać jeszcze kilka, może kilkanaście miesięcy do owego sprawdzam, o którym mówiłem na początku. No i tutaj świetnie pasują nam weekendowe słowa sekretarza skarbu Bessenta, który stwierdził, że ten tak zwany AI boom, czyli AI boom, czyli boom związany ze sztuczną inteligencją, oczywiście boom gospodarczy, zdaniem Bessenta powinien się rozpocząć w pierwszym kwartale przyszłego roku, już w pierwszym kwartale, tak brzmiał cytat. No i być może rynek będzie tak długo czekał, aby sprawdzić, czy ten boom faktycznie ma rację bytu, czy też nie. Formacje klina charakteryzują się też tym, że rynek gwałtownie z nich spada, wybija się dołem i się załamuje. Natomiast do tego załamania wygląda na to, że na razie jest jeszcze daleka, daleka droga. Wspominałem Państwu w wakacje, że dopóki Dow Jones nie poprawi historycznego szczytu i nie dołączy w swoim obrazie technicznym do indeksów Nasdaq i S&P, to hossa w Stanach wydaje się niezagrożona. Obecnie Dow Jones dołączył do tych indeksów, więc teoretycznie minimalne warunki do zakończenia formacji klina zostały zrealizowane. Natomiast z mojego doświadczenia mogę Państwu powiedzieć, że po każdym klinie to, na co należałoby czekać, to potencjalna formacja głowy z ramionami. To byłby sygnał tak naprawdę do zmiany trendu, czyli najpierw wybicie dolnego ramienia klina, pięciofalowy ruch spadkowy, dojście do lokalnych minimów i zbudowanie RGR-ki, ale to, jeśli już, to jest pieśń przyszłości. S&P znajduje się dokładnie na górnym ograniczeniu owego klina. No i właśnie ten ruch jest możliwy, ale kiedy i czy on nastąpi, to już jest inna sprawa. No i tak samo Nasdaq, na górnym Nasdaq 100, na górnym ograniczeniu tego klina. Według teorii analizy technicznej, teorii fal Elliotta, no nie powinniśmy zobaczyć żadnych bardziej dynamicznych wzrostów z tego poziomu. Raczej to powinno być właśnie takie powolne, mozolne wspinanie się do góry. Jak popatrzymy sobie na wykres Krótkoterminowy, tu można wyróżnić formację trójkątów, z których indeksy wybiły się górą. Mamy od kwietniowego minimum falę pierwszą, drugą, tu jest pewnie trójka, czwórka formacją trójkąta, jest wybicie górą. Jest ustanowiony nowy szczyt, jeszcze nie szczyt historyczny. I formacje trójkąta są o tyle wdzięcznymi formacjami, że często z jakiegoś punktu, gdy zostaje już określony szczyt, cofamy się do podstawy tego trójkąta. I po cofnięciu się do podstawy tego trójkąta często pojawia się odreagowanie. I zazwyczaj taka sytuacja pozwala wbudować nam wspomniane formacje głowy z ramionami. Być może druga połowa września, sprzedawanie faktów po Fedzie i sezonowość będzie sprzyjała tej sytuacji, natomiast na razie wydaje się, że do samego Fedu może być rozgrywany ten scenariusz prowzrostowy. Jeśli chodzi o rynek europejski, tutaj przede wszystkim popatrzymy sobie na niemieckiego DAX-a. Wygląda to na ogromną konsolidację, kilkunastotygodniową konsolidację budującą formację trójkąta, z której możemy wybić się górą i następnie też zmierzać do zbudowania formacji głowy z ramionami. Ewentualnie alternatywa jest taka, że ta formacja głowy z ramionami już się nam buduje, mamy pochyloną linię szyi i jeśli przebijemy te poziomy, no to wtedy mielibyśmy potwierdzenie odwrócenia trendu. Jeśli chodzi o z kolei rentowności, o których rozmawialiśmy, na dziesięciolatkach widzieliśmy silną przecenę, co spowodowane oczywiście było tu już dyskontowaniem obniżki stóp na najbliższym posiedzeniu. No ta obniżka według inwestorów jest pewna, patrząc po słabym raporcie z rynku pracy, natomiast w perspektywie długoterminowej my po prostu jesteśmy na dolnym ograniczeniu formacji trójkąta i nie doszło absolutnie do żadnego wybicia. Jeśli przebijemy te poziomy 3,60, no to wtedy powinniśmy się zachować zgodnie z teorią ekonomii, czyli powinna się rozpocząć hossa na rynku obligacji, a rentowności mogłyby schodzić w stronę 2 punktów procentowych. Natomiast jeśli wybilibyśmy się górą, to oczywiście musiałoby być dalsze rozważanie jakichś problemów fiskalnych, no to wtedy jest szansa na wzrosty nawet na 8 punktów procentowych. Niemieckie obligacje tutaj podobnie są, może nie na dolnym ograniczeniu, tutaj raczej mamy atak czy podejście pod górne ograniczenie formacji trójkąta, skąd możliwe byłoby wybicie górą. No tutaj też warto zwrócić uwagę, że te niemieckie rentowności są na takich poziomach, pomimo tego, że w strefie euro mieliśmy już 8 obniżek stóp procentowych. No i na koniec mamy temat 30-latek amerykańskich i tu albo doszło do wybicia górą, no i teraz będziemy się wspierać na przełamanym ramieniu, bądź też jest tu formacja trójkąta barierowego. Natomiast no na razie cały czas, dopóki nie przebijemy tej górnej bariery, czyli 5,15 albo poziomu 3,85, to jesteśmy w range'u i dopiero przebicie któregoś z poziomów powinno wygenerować silniejszy ruch kierunkowy. Na rynku surowcowym no przede wszystkim trzeba odnotować wybicie górą z formacji trójkąta, którą Państwu pokazywałem na złocie. Bardzo ładna, taka klasyczna formacja trójkąta, jedynka, dwójka, no i jesteśmy w okolicach 3600. Tak jak Państwu mówiłem, prawdopodobnie złoto powinno na RSI ustanowić historycznie najwyższy poziom wykupienia, czyli gdzieś pod te 90 punktów wykupienia i poziom 4000 dolarów możemy zmierzać, ale trzeba pamiętać o tym, że takie poziomy wykupienia oznaczają najbardziej spektakularną bańkę w historii tego waloru. To jest z drugiej strony, co trzeba mieć z tyłu głowy, natomiast na razie jest formacja trójkąta, wybicie górą i kontynuowanie tego ruchu wzrostowego. Na miedzi mamy ewidentne odwrócenie trendu, choć ruch po taryfach, który został tutaj bardzo dynamicznie rozegrany, na razie nie jest kontynuowany. Tutaj czekamy na wybicie dołem z formacji klina, co otworzyłoby nam drogę do przepołowienia się tego waloru, ale tak naprawdę miedź chyba będzie czekać na to, co się stanie po prostu z amerykańską gospodarką. A jeśli chodzi o ropę Brent, czy też ropę, czy kontrakty terminowe na ropę WTI, dopóki nie przebijemy lokalnych minimów, dopóty jest tutaj opcja na odwróconą formację głowy z ramionami i kontynuację wzrostów. Natomiast jeśli przebijemy tegoroczne minima, to prawdopodobnie gdzieś mozolnie w stronę 40 dolarów moglibyśmy zmierzać. Na rynku walutowym też niewiele się działo w ostatnim czasie. Wprawdzie tutaj na indeksie dolara amerykańskiego obroniliśmy dolne ograniczenie kanału wzrostowego, powstało objęcie hossy, no natomiast później rozwinęła się korekta, coś co moglibyśmy nazwać w tych formacjach świecowych tak zwanym noble entry. No natomiast czekamy na ruch. Sygnał został zrealizowany, w sensie został wygenerowany. Mamy tutaj sygnał odwrócenia trendu, aczkolwiek na razie tego ruchu wzrostowego nie ma i też trudno sobie wyobrazić ruch wzrostowy przy ewentualnych silnych spadkach stóp, więc też pewnie indeks dolara będzie czekał na Fed i na to, co się wydarzy na tymże posiedzeniu. Jeśli chodzi o USD-PLN, tutaj podobny scenariusz, mamy objęcie hossy, też obronione ważne wsparcie, ale znowu czekamy pewnie na ruch na dolarze, aby wyklarowała się sytuacja na tymże walorze. Na dzisiaj w tygodniu na giełdach zagranicznych to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i słyszymy się za tydzień.